Witam Państwa serdecznie, dzień dobry. Gościmy dzisiaj w gospodarstwie u pani Moniki i Artura Tazbirów.
Tak.
Gospodarstwo nazywa się?
Plantacja nad Wartą.
Tak jest. My tu już byliśmy, pokazywaliśmy tą uprawę. Zapowiadaliśmy wtedy, że pochwalimy się wynikami, jakie nam się udało osiągnąć tuta-, tutaj w doświadczeniu. Panie Arturze, proszę jeszcze przypomnieć, co to za plantacja, w którym roku była posadzona, no coś więcej o tych roślinach.
<clears throat> Rośliny zostały posadzone w dwa tysiące osiemnastym roku. Oczywiście tutaj materiał nasadzeniowy na całej naszej plantacji jest to materiał z, z rozmnażania in vitro. Przykrycie nastąpiło dopiero właśnie w tamtym roku, w ubiegłym roku i od tego momentu zostały przepro-, przeprowadzone testy. No cóż,
Bardzo młoda plantacja.
bardzo młoda, tak, bardzo młoda plantacja, bardzo intensywnie rośnie.
No, przypominamy, to jest odmiana Draper.
Tak, to jest, to jest odmiana Draper.
Draper.
Dokładnie.
No to przejdźmy teraz może do doświadczeń.
Dokładnie.
Doświadczenie było no, szczególne. Wiemy, że Expando bardzo dobrze wpływa na wielkość owoców, ale wymyśliliśmy sobie taką kombinację, że a jeszcze byśmy to poprawili. Włosi nam podpowiedzieli, że Expando można zrobić w kombinacji z Kinglife Gold, w takiej mieszance. Wtedy obniżamy dawkę Expando, no co dobrze wpływa na koszty zabiegu, ale dodajemy każdorazowo po cztery kilogramy na hektar preparatu Kinglife Gold. Kinglife Gold jest to nawóz N P K wieloskładnikowy, ale z przewagą azotu. No i zrobiliśmy takie cztery kombinacje. Pierwsza kombinacja to była kontrola, czyli nieopryskiwane ani Expando, ani Kinglife Goldem. Druga kombinacja to jest to, co tradycyjnie zalecamy w naszych programach. Zastosowanie Expando w trzech zabiegach. Pierwsza dawka cztery litry na hektar, druga trzy litry na hektar, trzecia trzy litry na hektar. Łącznie dziesięć litrów. Zabiegi co czternaście dni były, czy co dziesięć dni?
E, Co dziesięć dni, dokładnie.
Dokładnie co dziesięć dni. Pogoda nam nie przeszkadzała, ponieważ to jest w tunelach i można było dokładnie, zgodnie z kalendarzem, wykonać te zabiegi w terminie. Kombinacja K dwa to już jest trzecia. Daliśmy Expando troszeczkę inaczej. Trzy razy po dwa i pół litra na hektar, natomiast za każdym razem dodawaliśmy do tego jeszcze cztery kilogramy Kinglife Gold. No i Włosi powiedzieli, że efekt powinien być taki sam albo jeszcze lepszy. Zwracaliśmy też uwagę, że będzie to troszeczkę tańsze.
Ale jak już tak robiliśmy, no to wykombinowaliśmy, że jeszcze musi być jedna kombinacja. Nie zmniejszamy Expando, tylko Kinglife Gold dodajemy. Czyli Expando było podane cztery litry, później trzy litry i jeszcze raz trzy litry na hektar. I Kinglife Gold w dawce cztery kilogramy na hektar za każdym razem dodatkowo. Czyli podrożyliśmy koszt zabiegów. No i chcieliśmy sprawdzić, jak to się odbije na plonie, ale również i na jakości. Była też taka druga opcja, bo to jest odmiana Draper. Robiliśmy też na początku w odmianie Duke, ale w Duke była inna sytuacja.
Tak, w Duke'u zastosowaliśmy od razu tą opcję najbogatszą, tak, tak, jak, jak ja to mówię.
Najbogatszą. Dlaczego?
Zastosowaliśmy tą opcję dlatego, że była tam bardzo duża ilość zawiązanych owoców. Masa liściowa była dosyć dobra, natomiast ja się troszkę martwiłem, że ten owoc mi zdrobnieje. Owoc pierwszy, te, które też później są w, w ciągu sezonu, on musi być premium, on musi być najlepszej jakości. I tutaj już nie, nie zważając na koszta, doszliśmy do, do wniosku, że zastosujemy Expando w normalnej dawce i do każdego zabiegu dorzucamy cztery kilogramy golda. No, efekt był bardzo dobry.
Bardzo dobry.
Bardzo dobry efekt.
Nie mieliśmy porównania, co prawda,
Nie, nie mieliśmy tam porównania.
ale byliśmy zadowoleni z efektu. A potwierdzenie tego, że wybraliśmy tutaj najlepszą opcję, mamy w wynikach, które udało się uzyskać w Draperze, bo w Draperze doświadczenie przebiegało jak należy. Mieliśmy te cztery kombinacje i teraz co badaliśmy? Po pierwsze, średnią masę pojedynczych owoców, zawartość cukru, czyli briksy i plon przeliczony w kilogramach na roślinę. Przy czym średnia masa i briksy były sprawdzane na podstawie próbek pobranych owoców, natomiast plon w kilogramach na roślinę to już było wyliczenie, średnia była wyliczona z
Średnia była wyliczona z całego rzędu w każdej, w każdej tutaj kombinacji, tak, w każdej kombinacji.
w każdej nawie.
Oczywiście wykonanie tych zabiegów Było, powiedzmy, dosyć kłopotliwe, natomiast no, dla, dla dobra nauki trzeba było to przetestować. I ja przede wszystkim chciałem podziękować mojej żonie, bo największym problemem było zbieranie owoców z każdej nawy i później oddzielne podliczanie tych, tych wyników. Ale wszystko się udało zrobić, oczywiście. Mamy tutaj <clears throat> mamy, mamy wyniki. Mamy perspektywę właściwie na ten rok, bo, bo o tym, o czym my teraz rozmawiamy, to, to się zadziało dwanaście miesięcy temu, e, więc musieliśmy się cofnąć troszkę w czasie i no i co? I w tym roku e, była, była zastosowana kombinacja, która e, dała najbardziej e, wydajną, e, sumaryczną ilość owoców. Przy czym oczywiście no, wyrównanie owoców, wyrównanie plonu było imponujące.
No dobrze. Proszę Państwa, to co? Ja przy tej okazji dziękuję Pani Monice, bo to <laughs> tak naprawdę my faceci zaplanujemy sobie doświadczenia, ale problem doświadczeń polowych polega na tym, że nie trudno jest je założyć, nie trudno jest je przeprowadzić, ale zebrać wyniki w momencie, kiedy są, możemy powiedzieć, żniwa.
Tak, tak,
I w tym momencie zawracanie sobie głowy, że a tu jeszcze trzeba oddzielnie policzyć, to jest naprawdę syzyfowa <clears throat> praca, można powiedzieć.
tak, tak, tak. No tak, tak, tutaj
I tutaj, no, co to, co tu ukrywać? Kobiety pod tym względem organizacyjnie są dużo lepsze od nas facetów i my byśmy sobie bez nich nie, pro, nie poradzili.
zdecydowanie.
Więc Pani Moniko, bardzo dziękujemy przy tej okazji. No i przejdźmy teraz do wyników. Średnia masa owoców w kombinacji kontrolnej, czyli bez zabiegów, to jest dwa przecinek dwanaście. Mówimy o, to są wyniki w gramach.
O, w gramach.
Tam, gdzie zastosowano Expando, dwa dwadzieścia jeden, czyli mamy wzrost masy owoców. Kombinacja ta druga, tak nazwijmy ją włoska, ze zmniejszoną ilością Expando, ale dodatkowo Kinglife Gold, dwa szesnaście.
Tak, dokładnie.
Czyli coś pośredniego. Praktycznie te wyniki nie bardzo się różnią od siebie, chociaż widzimy, że Expando wyszło lepiej samo. No i kombinacja ta trzecia, najbogatsza, dwa przecinek trzydzieści cztery.
cztery grama, tak.
I to jest najwyższy wynik i widzimy, że wszystkie wyniki, jeśli chodzi o masę owoców, były w każdej kombinacji wyższe niż w kontrolnej.
Druga sprawa, zawartość briksów. Zależało nam, żeby te owoce no, nie straciły przy okazji na smaku, żeby, żeby jakościowo były jak najlepsze.
Na smaku.
I zawartość, średnia zawartość briksów w kombinacji kontrolnej to jest dwanaście przecinek zero siedem i w kombinacji kontrolnej to był znowu najniższy, najsłabszy wynik. Później druga kombinacja, kombinacja K jeden, czyli samo Expando. Tu akurat był najwyższy wynik, czternaście i pół. Kombinacja K dwa, czyli Expando z Goldem w tej kombinacji włoskiej czternaście przecinek dwanaście i kombinacja trzecia, ta najbogatsza, trzynaście przecinek siedemdziesiąt osiem. Czyli znowu mamy taką sytuację, że kombinacja kontrolna, ta zerowa, ma najgorszy wynik, natomiast jeśli chodzi o sam, samą zawartość cukrów, najlepiej wyszło w tym miejscu, gdzie było samo Expando.
Zgadza się. Tutaj ta...
E, tłumaczymy to tym, że po prostu im większe były owoce, tym bardziej był cukier też rozcieńczony.
Zgadza się.
E, mimo to w tej trzeciej kombinacji trzynaście przecinek siedemdziesiąt osiem to i tak jest znacznie więcej niż w kombinacji kontrolnej dwanaście zero siedem.
zero siedem.
No i to było to, co ja zrobiłem w laboratorium. Tutaj dziękuję koledze Waldemarowi Wojciechowskiemu, bo on mi użyczył swojego laboratorium do pomiarów, więc mogłem sobie to w godziwych warunkach przeprowadzić. No i dochodzimy do rzeczy, która wielu producentów będzie najbardziej interesowała, czyli plon w kilogramach na roślinę.
Zgadza się.
No to teraz proszę, bo to wasza część <laughs> pracy.
No <clears throat> tutaj e, tak, no, panie Zbyszku, pan tutaj doskonale e, podsumował te nasze wyniki. E, ja teraz postaram się e, przekazać informację, jak to wyszło e, wagowo. E, no i znowu e, kombinacja jest to e, najniższy wynik, e, dwa przecinek dziewięćdziesiąt jeden kilograma na roślinę.
W kombinacji kontrolnej,
W kombinacji kontrolnej jest to, jest to najwyższy, najniższy wynik ze, ze wszystkich kombinacji. Kombinacja standardowa to jest K jeden, to jest trzy przecinek czterdzieści cztery kilograma plonu na, tak, samo Expando.
czyli samo Expando,
Przy kombinacji włoskiej mamy nieznaczny, nieznaczną zwyżkę, bo o trzy gramy raptem.
włoskiej, czyli praktycznie to nie ma żadnej różnicy, możemy powiedzieć.
Tak, nie, można powiedzieć, że nie ma żadnej różnicy, natomiast tutaj przy, <clears throat> przy tej najbogatszej e, e, wersji, gdzie mamy Expando e, plus cztery kilogramy e, Kinga na, e, na, na każdy zabieg, no tutaj e, średnia wyszła nam trzy przecinek dziewięćdziesiąt osiem e, e, kilograma na, na jedną roślinę.
I to są bardzo duże różnice.
Ja oczywiście stosując te wszystkie zabiegi, Naprzemiennie używałem Revivalu.
Mhm. Czyli wapń skompleksowany aminokwasami.
Używa- tak, z tego względu, że <clears throat> jest to, jest to środek, który pan Zbyszek polecił mi ze względu na duży stres temperaturowy, duże wahania temperatur, bardzo wysokie temperatury w tunelu. No, trzeba było jakąś tą, jakoś tą roślinę odstresować. No i plus do tego przy intensywnym budowaniu się tych, tych komórek, no, trzeba było je wypełnić, co? No najlepiej wapniem, prawda?
Najlepiej wapniem.
W tym momencie. No, ta, tak, takie, takie mamy wyniki.
No co, myślę, że możemy się nimi naprawdę pochwalić, bo zwyżka plonów do samej kontroli jest przeogromna.
Tak,
Wszystkie kombinacje, które zastosowaliśmy z użyciem Expando, przyniosły bardzo dobre efekty. Akurat tradycyjne zastosowanie Expando w porównaniu do tej kombinacji włoskiej może wyszło trochę taniej na hektar w przeliczeniu kosztów zabiegu, ale w plonie różnicy praktycznie nie było, ani w jakości, ani w zawartości briksów, ani w średniej masie.
dokładnie.
Te różnice są nieistotne. Natomiast ta trzecia kombinacja Expando, gdzie było, gdzie Expando było całkowicie zachowane, pełne dawki, i Kinglife Gold jeszcze trzy razy po cztery kilogramy na hektar, no to wyszła po prostu rewelacja.
Zgadza się.
I zaznaczam, jeszcze raz podkreślam, że wszystkie parametry jakościowe, które, które tutaj badaliśmy w tej kombinacji, i tak są znacznie, znacznie lepsze niż w kombinacji kontrolnej.
Zgadza się.
Czyli nie straciliśmy nic na jakości.
Nie. Nie, nie.
Proszę Państwa, żeby nie przedłużać, chciałbym zakończyć, podziękować jeszcze raz za to, że mogliśmy razem współpracować. Gratuluję bardzo fajnej plantacji, gratuluję świetnych wyników w doświadczeniu. Mam nadzieję, że co roku będą coraz lepsze.
Myślę, że tak. Nie bójmy się sprawdzać, nie bójmy się testować nowych środków. Oczywiście trzeba to robić z głową, natomiast no, tak jak widać, wyniki są imponujące i myślę, że będziemy mieli jeszcze okazję nieraz się spotkać i przetestować kolejne środki.
No, na pewno, na to liczymy.
Na to liczymy.
Dziękujemy serdecznie, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, do widzenia.